Dzień dobry moi kochani, a w dzisiejszym odcinku weźmiemy się za jedną ważną rzecz, czyli będziemy mieć te highlighty z jedenastych poziomów. Zobaczymy, co tam się kryje, pogadajmy sobie w komentarzach, powybierajmy sobie tutaj te wszystkie ciekawe elementy, dlatego że będę chciał też nagrać odcinek z waszych komentarzy, odpowiadając wam na pytania, więc jeżeli macie jakieś pytania, macie jakieś obawy, to piszcie to od razu w komentarzu, a my teraz od razu z bomby lecimy do materiału, zobaczymy, co tam się kryje, bo jest grubo. Cała masa pytań, cała masa dość ciężkich do przeprocesowania momentami informacji, więc musimy sobie porozbijać to znowuż na atomy, żeby stwierdzić, czy to jest dobry kierunek rozwoju, czy może jednak coś nam będzie przeszkadzać. Lecimy. Ach, i jedna ważna wiadomość, kochani. Zanim zaczniemy, trzeba wam powiedzieć jedno. Jeżeli macie uskładane te blueprinty, czyli te schematy, czy to narodowe, czy to uniwersalne, one nie będą wam dawać opcji do tego, żeby przeskoczyć tutaj do czołgu jedenastego poziomu. Będziecie potrzebować tylko i wyłącznie expa. Także tutaj Wargaming poszło w tym kierunku. Czy to dobrze, czy to źle, napiszcie w komentarzu. Ma to swoje o dziwo plusy, ale ma też dużo minusów. Mogę wam powiedzieć o jednym plusiku. Jednym plusem będzie to, że cała masa graczy nie przeskoczy sobie tego za darmo, tylko będą musieli faktycznie pograć tymi czołgami na dziesiątym poziomie, żeby wbić tę jedenastkę, a co sprawi, że ten tier matchmaking jedenastego poziomu tak szybko się nie zapcha. Ale z drugiej strony osoby, które przecież grindowały to przez lata, mają tutaj te materiały, nie będą ich w stanie wykorzystać, żeby zdobyć tier najwyższy w grze. Co o tym sądzicie? Napiszcie. No to co? Odpalam, lecimy. Audio troszeczkę głośniej i zaczynamy zabawę.
A new vehicle tier appears in World of Tanks for the first time. This is a very important step for the whole game.
Mhm.
What Tier eleven is, what new features it brings, and what opportunities it provides for players. The creative director of World of Tanks, Sergey
A wiecie, że byłem piętro wyżej? Byłem dosłownie piętro wyżej. Nie byłem tutaj, tylko piętro wyżej sobie siedziałem z ziomeczkami. Tak mi się wydaje, że to jest to samo biuro. A może to nie jest to samo biuro? Cholera wie. A to chyba nie jest to samo biuro. Nieważne, ale wyglądają bardzo podobnie tutaj, jeżeli chodzi o rozstawienie tych wszystkich boksów.
Snizarenko, is here to fill you in.
No dobra, dawaj.
The new tier expands and improves tank gameplay while keeping its core and essence. It creates an atmosphere of discovery even for veteran players.
Mhm.
All players will reach Tier eleven for the
Wydaje mi się, wydaje mi się, że im bardziej doświadczony jesteś, tym po części masz pewien głód nowości, czyli czegoś, co chciałbyś zobaczyć, żeby weszło do gry, żeby nie było tej całej powtarzalności. Jeżeli się ze mną zgadzacie, to wiecie, co zrobić, nie? To napiszcie mi plusika albo napiszcie, że podchodzicie do tematu zupełnie inaczej, bo ja mam takie wrażenie, że markowanie tych samych czołgów już któryś raz z rzędu to, to nie jest nic fajnego.
First time where everyone can choose their own new favorite tank, find the vehicle's weak spots, and even come up with some new tactics.
Okej. Zobaczymy, czy to będzie tyle odbijało, co na filmie.
The way to get tier eleven vehicles follow the game traditions. You open the tech tree, research a new tank for X P and
Jedna ważna rzecz. Ja mam takie wrażenie, że faktycznie będą kosztować te trzysta dwadzieścia pięć tysięcy, a więc tutaj macie już olbrzymi e, exp potrzebny na to właśnie, żeby sobie takiego tachen, tasien, tasien, tachen, tachen, takiego szczura sobie, nie wiem, kieszonkowego wyekspić. Teraz możecie wejść sobie na Mausa, wyekspić sobie mausiwo, gdzieś tam do końca, nabić na nim trzysta dwadzieścia pięć tysięcy expa i lecicie z tematem dalej, już macie gotową dychę. Oprócz oczywiście tych polowych, no na które będzie potrzebne <laughs> trzysta dwadzieścia pięć tysięcy free expa, jeżeli chcecie zagrać pierwszą rundę od razu z maksowanym czołgiem, wymaksowanym czołgiem, albo powolutku sobie to grindować.
purchase it for credits, nothing more. There is only one exception, the main reward for personal missions.
Okej, kredyty. siedem coś kredytów milionów będzie kosztować.
sixteen unique vehicles of four types await you at tier eleven. seven heavy tanks, five medium tanks, three tank destroyers and one light tank.
Bardzo dużo moim zdaniem. Tak jak mówiłem w poprzednim filmiku, podział jest bardzo fajny i ciekawy, dlatego że mamy siedem hateków, mamy pięć medów, trzy tedeki i z czego jeden nie jest snajperski, tylko do bicia się jak hatek. No i jeszcze do tego czołg lekki. Co ciekawe, nie ma artylerii, być może tutaj będzie jakaś inna mechanika testowana co do artylerii, dlatego fani artylerii muszą poczekać i pograć niższymi poziomami. Okej.
Each vehicle has its own role in battle. Tank destroyers come in both sniper and assault varieties.
<laughs> Okay. Jak to wygląda obrzydliwie.
There are heavy tanks with versatile breakthrough, assault, and support roles.
Piękne to. No to jest beczka.
Medium tanks cover versatile sniper,
jedenastego poziomu.
assault,
Okej, to jest ten ruski, cztery trzy dwa.
and support. And of course, there is a light tank. Everyone can find something to their liking.
Okej. No i taki mini batchat.
This amount ensures that required diversity of vehicles and roles, and even allows for creating full-scale same-tier battles.
Tylko że lepszy. Mhm.
But that's only the first sixteen vehicles. In future, we're going to add new vehicles to this tier, each of which will have its own mechanics and other attributes that I will talk about soon.
Okej. Czyli widzowie, mamy jedną bardzo ważną informację przemyconą gdzieś już na samym początku. szesnaście poziomów, które zostały wprowadzone teraz, dziesięciotierowych, jedenastotierowych czołgów. To nie koniec. Będą wychodzić jedenaste poziomy z jakichś tam poszczególnych linii, które Wargaming sobie zaplanowało. Jakich, tego nie wiemy. I pytanie brzmi, czy każda linia będzie dostawać jedenasty poziom? Zobaczymy. No to co? Lecimy dalej.
The volume of high-tier content will expand gradually, now encompassing not three, but four tiers, eight, nine, ten, and eleven.
Okej.
Tier eight will remain the entry point to the high tiers, where vehicles start resembling the tanks at crowns of their branches.
Okej. Zrozumiałe.
Frontline, Onslaught Light, and other modes, all that remains Tier eight territory.
I tutaj musimy się zatrzymać na, na sekundkę. Nie wiem, czy wyłapaliście, czy przeczytaliście. Po pierwsze, linia frontu się nie zmienia. Ciągle będziemy mieć ją farmioną na ósmych poziomach, czyli już nie będzie tego dziwnego dodawania dziesiątych, dziewiątych poziomów do onslaughta, co jest akurat dobrym, dobrym wyznacznikiem tego, w którym kierunku powinna iść w ogóle cała linia frontu. Co ciekawe, zostało przemycone natarcie light. Nie wiem, czy widzicie. Jeżeli ktoś z was nie wie, czym jest natarcie, to jest ten tryb siedem na siedem z tymi dodatkowymi perkami. Są te naloty na tych mapach rozmieszczone, takie do zgarnięcia. Macie tam radio do zgarnięcia informacji. No i chodzi o to, żeby przejąć bazę w trybie spotkaniowym albo wyeliminować wszystkie czołgi przeciwnika i tak dalej, i tak dalej. Na onslaughcie mamy um, oczywiście polepszone działka, bla, bla, bla i fajnie się gra, bo jest przyjemnie. I zobaczcie, natarcie light na ósmym poziomie, to jest tak zwane natarcie light, moim zdaniem, gdy wejdzie już na stałe do gry, to zastąpi S H osiem. Nawet nie wiecie, jak się fajnie na tym farmi kredyty. Nie ma B Z jeden siedem sześć, więc wszyscy antyfani B Z jeden siedem sześć powinni się cieszyć. Można sobie pofarmić kredyty, można się dobrze bawić. R N G jest bardzo fajne i przyjemne, bo tam mamy minus zero przecinek piętnaście, jeżeli chodzi o usprawnione działko, więc strzela się super.
Onslaught Light and other modes, all that remains Tier eight territory.
Zobaczmy, co będzie dalej.
They keep their battle tier, while premium tanks of this tier still be your reliable source of credit income.
Okej.
Premium Tier nine will start reliable source of
I tutaj się musimy zatrzymać. Tak jak wam pokazywałem, te wszystkie czołgi C S pięćdziesiąt dwa C, Mucy, to są Mucy, tak? Dobrze mówię? Mucy? No wiecie, te niemieckie ósemki. Mamy F C M, mamy T L siedem, mamy W Z sto czternaście, W Z sto jedenaście, zwykłą, obiekta pięćset dziewięćdziesiąt, chyba tak mi się wydaje, T pięćdziesiąt cztery i sto dwanaście. One dostają buffa. Pytanie brzmi, jaki to będzie buff, bo jeżeli to będzie jakiś marginalny buff, to sądzę, że to nie tchnie nie za dużo właśnie w te czołgi, bo one i tak, i tak w dzisiejszym randomie mają ciężko.
credit income. Premium Tier nine will start earning even more than before.
Okej. Nie wiem, czy słyszeliście, ale tutaj jest mega ciekawa sprawa. Pojazdy premium dziewiątego poziomu zaczną przynosić ich jeszcze więcej. I pytanie brzmi, czy chodzi o to, że będą zarabiać więcej kredytów? Zobaczmy.
earn even more than before, and also keep bringing you rare currency, bonds.
Tam było also, czyli też.
Tier nine as a whole will become a part of a new ecosystem, where battles will become more diverse with the participation of Tier eleven. Sometimes they will be harder, but the rewards for such battles will increase.
Okej. Czyli dziewiątki będą spotykać jedenaste tiery, to jest chyba już w tym momencie oczywiste. Dodatkowo, z tego co ja rozumiem, oprócz tego, że będą zarabiać te obligacje i tak dalej, i tak dalej, to też będą więcej farmić kredytów na randomie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dajcie znać o tym, co sądzicie w komentarzu, gdyby tak faktycznie było, no to mogłaby być to niezła nowinka, żeby troszeczkę się przerzucić być może z ósmych tierów na jedenaste. Z drugiej strony ludzie mogliby mieć takie ale, ale. Ja grając z dziewiątką do tej pory nie spotykałem jedenastych tierów, bo ich nie było, tylko dziesiątki, więc ten matchmaking był plus jeden, minus dwa, a tutaj nagle zrobi się nam plus dwa, minus dwa, więc coś zupełnie innego.
Tier ten will keep its current gameplay, but now you can not only play but also research your preferred Tier eleven vehicle.
Okej.
With the release of two point zero, Tier ten will remain the main tier for serious competitive play like Onslaught or Maneuvers.
Więc kochani, czy jesteście fanami Clan Warsów przeróżnej maści, czy jesteście fanami Onslaughta, czyli natarcia, a tutaj nic się nie zmieni, tiery jedenaste nie będą brały w tym udziału na razie. Zobaczymy, zobaczymy, co przyniesie przyszłość na dobrą sprawę, bo być może gdzieś tam w nieznanej nam jeszcze odległej przyszłości zobaczymy później Clan Warsy właśnie na tierach jedenastych, ale na razie to jest wstrzymane.
And of course, Tier ten will still earn bonds. So Tier eleven just expands the endgame content while continuing the game evolution in a natural way and leaving room for everyone else.
Okej.
It wouldn't be enough to just create stronger tanks for the new tier. That's why we're introducing special mechanics, each created specifically for a particular Tier eleven vehicle.
Tak to obrzydliwie wygląda, coś pięknego wręcz.
This is what makes the new vehicle special. The mechanics have been crafted to highlight the vehicle's unique traits.
Tak brzydkie, że aż piękne moim zdaniem. Okej.
There can be active abilities or passive buffs that activate automatically.
To może być mocne.
For example, when you press X button, the Taschenratte fires a high explosive salvo
Muszę to zapauzować, czyli tak jak w przypadku E B R, na przykład zmiana tego trybu, tutaj będziemy mieć dostęp do tych specjalnych umiejek. A co to znaczy? No tak jak widzieliście, jedziesz sobie takim szczurem, klikasz sobie X-a i nagle chłopa tutaj coś wysadziło. No ciekawe.
from its two auxiliary guns. This significantly increases the firepower in addition to its armor. The S X X forty T, a successor of the Batchat, has received an external armor rack.
Tylko nie każdy to musi lubić, tak? Okej.
It gives you full control over the loading process. You decide for yourself how many shells will be loaded into your magazine.
To jest mega ciekawa mechanika moim zdaniem, bo daje ci bardzo, ale to bardzo mm, dużo kontroli nad tym, co faktycznie chcesz zrobić, w jakim momencie. Zobaczcie, no to jest, to, to jest dość ciekawe.
It gives you full control over
Pytanie brzmi, czy niektóre z nich będą... Uj. Pytanie brzmi, czy niektóre z nich nie będą zbyt mocne, nie będą zbyt silne podczas użycia. No tutaj ziomek sobie akurat wziął, zrobił cyk i wyjechał z dwiema pechami, tylko powiedział, że tyle ich potrzebuje, tak?
the loading process. You decide for yourself how many shells will be loaded into your magazine. The Leopard one hundred twenty Verbessert has a ballistic calculator that improves accuracy and gun stabilization.
Okej. I później reloadzik wrócił. A?
This highlights and strengthens the Leopard sniper role. The new mechanics don't turn the game into a hero shooter.
On tutaj mówi, że te nowe mechaniki nie będą tworzyć tak zwanego hero shootera, tak? Czyli to, to, to ciągle nie będzie główna rzecz, na której będziesz polegał, tak? To nie będzie ten główny, główny czynnik, dzięki któremu będziesz mocarzem na randomie. Zobaczymy, bo łatwo jest z taką mechaniką oczywiście przesadzić.
There aren't superpowers that can completely decide a battle outcome. These mechanics just add more tactical depth.
Okej.
They open up more opportunities for team play.
Okej. Zobaczymy.
This is a new gameplay edge built into the familiar rules of the game.
Tutaj tuba ładowana, widzieliście?
Having special mechanics for each vehicle is a completely new approach for creating tanks.
Zwiększyło damage.
It means that all vehicles in the tier can fight in their own way, not like all other tanks in the game. At the same time, we've tuned the balance to ensure that tier ten and even tier nine vehicles always have a chance and there are gradual
I ja się tutaj muszę zatrzymać, bo ziomeczek powiedział, że starali się zrobić tak, żeby te jedenaste tiery nie były zbyt O P, żeby nie były zbyt mocne względem dziesiątych poziomów albo jedenastych. Naturalnie muszą być lepsze, tak? Jest to jednak poziom wyżej, więc musi to być lepsze. No i zarzekają się, że nie zrobili to w miarę, w miarę w zbalansowany sposób. Tylko ja mam jedno zastrzeżenie. Moim zdaniem takie testy powinny być robione na szeroką, szeroką skalę. Robienie tego w zamkniętym gdzieś tam hermetycznie środowisku, bez względu na to, ilu devsów tam brało udział, pracowników Wargamingu i tak dalej, testerów w zamkniętym środowisku, to ciągle nie będzie odzwierciedlać tego realia, tych realiów, jakie mamy właśnie na randomie. Więc tutaj jest ostra gamba ze strony Wargamingu, że rzucili wszystko na jedną kartę, stwierdzili, my to zrobimy, my się tym zajmiemy, nie będziecie tego testować, nie będziecie tego sprawdzać, tak ma być i jazda z tematem. Więc gdzieś tam tego feedbacku, czy to od nas, C C-ków, czy to od was graczy, nie, w sensie my też jesteśmy graczami, ale gdzieś tam tego zabrakło i każdy z nas tak naprawdę stąpa po nie wiadomo jakim lodzie, więc zobaczymy za te kilkanaście dni, co się wydarzy.
growth and effectiveness as tier increase. Each tier eleven tank is stronger than its predecessor at tier ten.
Okej.
Logiczne.
Which is logical, but the Maus could well stand its ground against the Taschenratte. The new upgrade system is being introduced specially for Tier eleven, and it provides a wide range of opportunities to improve your vehicle.
Uff.
Each tank has received its own upgrade tree, consisting of twenty-five
Uff. I tak jak sobie tutaj możemy to rozbić na atomy, to sobie możemy troszeczkę zrobić deszyfrację. E, możemy sobie zdeszyfrować tutaj te wszystkie znaki, które mogą, mogą za czymś stać. Czyli tak, ten kwadracik, ten cube, no prawdopodobnie odpowiada za hapeki. Co to jest? Szczerze, nie mam pojęcia. Tutaj jest y, myk ze stunem. Może zacznę od tego, o co, co w ogóle omawiamy i co to jest. To są, widzowie, specjalne notki, które zawierają jakiś bonus na czołgu. Trochę jak polowe, tylko wrzucone w jedenasty poziom. I to, jeżeli to już mamy ze sobą, no to też widzicie, ile expa na poszczególną notkę trzeba zapłacić. Tak jak tutaj widzicie, aha, czyli tutaj mamy oznaczenie magazynu i H P, czyli to daje nam ammo rack H P. Ok, sensowne, jest to w miarę czytelne, dwadzieścia procent do wytrzymałości magazynu. Nie mamy coś jeszcze takiego? No tutaj mamy H P, ale mamy czołg pokazany z boku, więc nie wiem za bardzo, o co chodzi. Jeżeli ktoś ma pomysł, napiszcie w komentarzu. I tutaj co to jest? Prędkość lotu pocisku być może? Mm, takie mam wrażenie. To, to nie wiem, to też może być prędkość lotu pocisku teoretycznie. Tarcza z odbitym czymś tam, nie wiem, celownik, więc to może być celność. Tutaj co obrażenia? Tutaj mobilność, więc trochę tego jest.
upgrades. Small nodes give a moderate boost to characteristics, <clears throat> while big ones give a significant boost or mechanic improvement.
A co to jest? Nie wiem. Okej, okej.
For
To, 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 to. Okej, tutaj są H P-ki plus sto H P, czyli mamy już plus dwieście H P z samych notek.
while big ones give a significant boost or
I tutaj mamy trzecią kolejną notkę, to jest ta notka taka nowa, której jeszcze wcześniej w sumie nie widzieliśmy, ale widzimy ten wystrzał z dwóch, dwóch dział. dziesięć procent do mm, szybszego przeładowania tej specjalnej umiejki.
mechanic improvement.
Okej.
For instance, the Taschenratte can give two hundred hit points plus two kilometers per hour to its top speed, one hundred horsepower, and even a twenty percent reduction to its auxiliary gun's loading time.
Ale się rozgadałem, nie powinienem chyba tyle gadać, co? Okej. Mhm. I to jest bardzo ważny screenshot, który widzicie. Różnica pomiędzy stokowym czołgiem bez upgrade'ów, a tym z upgrade'ami, no może nie każdemu tutaj się rzucić w oczy, ale są dość duże różnice. Popatrzcie na D P M, po pierwsze na samym starcie. To jest dwa tysiące czterysta D P M versus trzy tysiące sto, dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt pięć versus trzy tysiące sto. To jest olbrzymia różnica. Dispersion, czyli rozrzut, może aż tak się nie zmienił, ale ciągle gdzieś tam ta różnica jest. Aim time, czyli czas celowania też. Dostaliśmy trochę alfy.
Co ciekawe, jak sobie porównacie no, alfę tego jedenastego tieru pięćset dwadzieścia versus Maus, no to zobaczycie sobie, że już po samych na maksa ulepszonych to jest trzysta, przepraszam, to jest trzydzieści alfy różnicy, czyli nie za dużo. Dostajemy troszkę kopa do, do jazdy, no i tutaj dwadzieścia kilometrów top speeda to wcale nie będzie zabójczy, zabójczy czołg, jeżeli chodzi o prędkość. Pomijam już całą resztę.
The upgrades will provide access to alternative loadouts and the second equipment slot, because the new system replaces field modification
Okej. Okej, co my tutaj mamy? Ammo and consumables loadout, okej. Allows you to configure alternative loadout of ammunition and consumable. Okej, okej.
for Tier eleven vehicles. To unlock upgrades, you only need one base currency, X P. No additional complications.
O ja nie mogę. Ile tam expa będzie potrzebne?
And you can unlock everything. You just need to choose what you want to get earlier and what to put aside for later.
Chryste Panie. Bardzo dużo. No.
The new upgrade system provides new opportunities and doesn't
Czyli, czyli będziemy musieli sobie wybierać te notki, te wszystkie punkciki mądrze i zdecydować się na coś na samym początku, no chyba że ktoś już może sobie wyrzucić tam trzysta plus tysięcy free expa i sobie odblokować wszystko.
impose any limitations. For example, boosting survivability
I tutaj jest też ciekawa, ciekawe zdanie, że na przykład zwiększenie przeżywalności nie odbywa się kosztem mobilności, tak? Czyli nie mamy tych minusów, mamy same plusy, dostajemy same bonusy.
won't come at the cost of mobility. You can upgrade your tank in many aspects at once, and each vehicle will have its own upgrade list.
Okej.
After you opened all the upgrade nodes, your vehicle will get elite status, and you'll be able to get the new customization elements,
Ale będzie dym na tych serwerach. To jest fajne, przyjemne akurat. Czyli dostajecie te wszystkie fanty do kustomizacji w momencie, w którym będziecie dopiero e, mieli wszystkie te notki odblokowane.
exclusive to Tier eleven.
Mechanik jest bardzo dużo nowych mechanik, strasznie dużo.
Stat tracker shows everyone around how many tanks your vehicle has turned into wreckage. New volumetric style add depth to the vehicle texture without changing the external geometry.
Okej. Mocne.
Separate customization elements for gun barrels, camo nets, protective covers, inscriptions, and much more.
Okej. Ja to bym wolał jakieś takie szmaty, jak są na siedemset piątce.
All this is more than just cosmetics. First off, it's an additional incentive to play in your favorite vehicle.
Star Warsy, dzień dobry. Ale ładnie wyglądało, to trzeba przyznać.
And besides that, it shows you played many battles in this tank and know how to use it.
Niektórym to się pewnie już nóż w kieszeni otworzył.
Tier eleven will charge into battle with the release of Update two point zero. It will add a new layer of gameplay, where each tank equals a unique play style, each with its own mechanics, own upgrades, and own way to victory.
Okej. No zobaczymy. Ja się doczekać personalnie nie mogę.
Okej.
You can research Tier eleven thoroughly and in your own time. It will remain the highest tier in the game for a long while. We won't go higher until the
Nie wiem, czy słyszeliście, więc puszczę wam to jeszcze raz.
highest tier in the game for a long thoroughly and in
Że poziom jedenasty pozostanie najwyższym poziomem w grze, dopóki go tam nie wprowadzą, że tak powiem, na stałe, na mocno nie osadzą go w strukturach gry, ale
your own time. It will remain the highest tier in the game for a long while. We won't go
tutaj jest też właśnie powiedziane, że nie pójdą wyżej, czyli gdzieś tam plany tych dwunastu tierów prawdopodobnie też chyba już są.
higher until this tier has been filled enough.
Więc what the hell?
At the moment, Tier eleven provides all the necessary space to introduce all the innovations we planned.
No, ciekawie.
We don't force changes. Gameplay at high tiers will develop naturally, depending on how players interact with Tier eleven.
Zobaczymy.
We're in no rush.
No.
Battles at this new tier work by the usual rules, but they feel fresh. Tier eleven is easy to jump into since the foundation is familiar and
I to trzeba im akurat przyznać, że tutaj mamy jakiegoś lepszego S T R V, a tutaj mamy jakiegoś lepszego Grilla, tutaj mamy jakiegoś lepszego Badgera, tutaj mamy jakiegoś lepszego Leoparda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc teoretycznie większość przynajmniej z tych czołgów powinna faktycznie być zachowana jako odpowiednik tego niższego poziomu na dziesiątym tierze. Czy tak faktycznie będzie, czy to wszystko będzie ze sobą współgrało, tego dowiemy się już niedługo. No ja nie wierzę akurat, że wypuszczanie tak olbrzymiego patcha nie spotka się z żadnymi problemami. To z góry mówię.
clear. But at the same time, each battle will bring new situations, new challenges, and new excitement.
Okej. No, dajcie znać, co o tym sądzicie i z czym macie największy problem. Bo tak jak powiedziałem na samym, na samym końcu, mam takie wrażenie, że to jest bardzo duża gamba. Wprowadzanie tylu zmian, gdzie ludziom się będą przepalać zworki, gdzie będą próbować nowych rzeczy, gdzie będzie tyle różnych nowych mechanik, tyle różnych nowych czołgów, nowe poziomy, a to matchmaking zmieniony, a to coś jeszcze, a to to, a to tamto, a to siamto. Nowy garaż, przecież ludzie się w tym garażu pogubią. Ja się przez pierwsze dziesięć minut gubiłem, albo piętnaście, albo nawet więcej, więc życzę wam szczerze powodzenia, żebyście <laughs> byli w stanie tam do wszystkiego dojść i sprawdzić sobie po prostu, co jest gdzie. Jak już raz to zrobicie, to potem zapamiętacie, ale ja chciałem wręcz od podstaw sprawdzić sobie, gdzie jest załoga, gdzie jest to, gdzie jest tamto, gdzie jest siamto, no i trochę to zajęło. Dlatego, moi drodzy, wszystkie wasze obawy w komentarzu. Ja później zrobię ten odcinek z jednego, drugiego filmiku, gdzie sobie przedyskutujemy, z czym będzie problem i czy faktycznie mamy się czego obawiać, czy może niekoniecznie, ale powtórzę. Wprowadzenie tak dużego update'u W momencie, w którym sami wiecie, że przy najmniejszym patchu potrafi się coś z serwerem rypnąć i się robią problemy, jest cholernie ryzykownym przedsięwzięciem. Dajcie znać w komentarzu też, czy myślicie, że Wargamingowi uda się bez żadnych problemów dowieść taki duży patch na serwerach World of Tanks i będzie wszystko działać bezproblemowo, czy może niekoniecznie. A ja się z wami żegnam i do następnego. Jutro będą czołgi, które są w dzisiejszej rulecie, czy też w, no, tym, jak to się nazywa, obiegu, bo piątek jest i nowe czołgi są. Ja to nagrywam w czwartek o pierwszej trzydzieści osiem. Także na razie. Nie, to już piątek jest. A, na razie.